Witam, witam serdecznie. Z tej strony Rafał z MotoRW. Oczywiście kolejna prezentacja motocykla. Tym razem jest to Kawasaki Vulcan 900 w wersji custom, czyli nie taki typowy, przesiąknięty chromem motocykl klasyczny, tylko oczywiście kształty pozostały bez zmian, ale ten motocykl sam w sobie akurat w tej obecnej specyfikacji, czyli ten model motocykla, to jest akurat wypust z 2011 roku. No widzicie, że tego chromu tutaj coś jest, ale raczej jest to mocno zdawkowane. Na to miejsce wjechały elementy czarne, matowe wydechy, siedzenie w zupełnie innym klimacie. No i ten motocykl zrobił się taki troszeczkę bardziej no, z ówczesnych czasów, no ale na pewno robi to wciąż piorunujące wrażenie. Jeżeli szukasz bardzo fajnego, zadbanego egzemplarza, no to zostań ze mną do końca. Ja już prezentuję Ci parę fajnych szczegółów. Zobaczcie, co dla Was przygotowaliśmy. No i zobaczcie sami, Kawasaki VN 900 Custom, czyli nic innego jak Vulcan w wersji nieoczywistej, bo w Special Edition, zobaczcie, to jest taka wersja właśnie w czarnym macie z bordowymi wstawkami. Zobaczcie, tutaj na wielu elementach są takie bordowe wstawki, na zbiorniku sportowe, można byłoby rzec, pasy przeciągnięte przez całą linię nadwozia. Do tego macie w tym samym kolorze paski na felgach. No i jakby sam styl motocykla, no zdecydowany zrobiony na takiego, no takiego ciemnego wojownika ulicznego, nocnego, czyli jakby chromy zostały zastąpione tutaj elementami faktycznie czarnymi matowymi, tak samo jak cały układ wydechowy, cała jakby linia nadwozia, fotel taki standardowy skórzany został zastąpiony takim fotelem zamszowym. Oczywiście jakiś tam chrom jest, no rury wiadomo chromowane, kierunkowskazy, tutaj sam rant reflektora, no i tej pokrywy czapek zaworowych, plus kierownica i manetki, no takie symboliczne rzeczy pozostały, no ale myślę, że wciąż jest motocykl, który nadaje takiego troszeczkę bandziorskiego klimatu. Oczywiście to jest motocykl bezwypadkowy, z fajną historią, bo motocykl też ma mały przebieg, zaraz wam pokażę. Jak na 2011 rok w takim segmencie te przebiegi potrafią być różne. Tutaj macie, zobaczcie, dokładnie 17 960, 100% autentycznego przebiegu. To jest normalnie przebieg w kilometrach, bo to jest motocykl nie jakiś tam amerykański, sprowadzony z Niemiec. Mamy do niego aktualne badanie techniczne robione pod koniec zeszłego roku, no i faktycznie pod koniec, no bo w grudniu 17 895 miał ten motocykl tak naprawdę parę miesięcy temu, więc fajnie, że jest taka kartka z potwierdzeniem niemieckim, że on na takim badaniu technicznym był, więc tutaj się wszystko zgadza. My od siebie zrobiliśmy serwis olejowy, czyli taką standardową książeczkę serwisową na taką wymianę olejową u nas dostaniecie, to będzie wpisane, że przy tym przebiegu taki serwis olejowy został wykonany. No i tak naprawdę od strony eksploatacyjnej, no moim zdaniem nic do zrobienia. Opony, tarcze, klocki, zawieszenie suche, sam silnik bardzo dobrze pracuje. Naprawdę zresztą to jest jednostka na wtrysku, więc żadnego gaźnika zapomnijcie, to jest już nowoczesna, fajna jednostka.
No i powiem Wam szczerze, robi to wrażenie, no bo 21 cali koło przód to się kojarzy z takimi no customami już naprawdę solidnymi, jeżeli mowa o takich chopperach no faktycznie amerykańskich z tych wszystkich czasopism. No z tyłu mamy 15 koło, ale dość już szerokie, więc można na to fajnie też miło popatrzeć. No, na mnie robi wrażenie. Powiem Wam szczerze, mimo że moc jest niewielka, no mimo że silnik tak naprawdę 900, wydawać by się mogło, że to będzie jakiś ogier wielki. Absolutnie nie. Powiem Wam szczerze, że to jest w ogóle motocykl, który mieści się w kategorii A2. No, on ma dokładnie 35 kW. Co prawda chyba taki egzemplarz, który nie jest blokowany, ma 37 kW, więc tak naprawdę praktycznie nic się tutaj nie zmienia. Ale no dzięki temu, że tutaj ma te 2 kW mniej, no to mieści się w kategorii A2. Być może dla kogoś to będzie plusem, być może dla kogoś nie, no ale tak naprawdę te różnice nie są wcale takie wielkie. Motocykl jest bezwypadkowy, w fabrycznej warstwie lakieru, wszystkie elementy kolorowe są fabryczne z tego motocykla i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj zastrzeżeń mieć nie będziecie. Chyba jakbyście chcieli do czegokolwiek przyczepić w ogóle obchodząc do motocykl dookoła, no to chyba tylko do tego fotela, który no w wersji tej zamszowej, no niestety jest troszeczkę trudniejszy w zadbaniu o niego. Ma tutaj takie, zobaczcie, ze dwa takie smugi, które podejrzewam, że ciężko będą miały, ciężko będzie to wyprostować, ale myślę, że dobry tapicer jakby coś z tym zrobił, no to można byłoby to bez wymieniania tego materiału, myślę, że tak jakby, nie wiem, przyciąć, skrócić, no bo to jest taki, wiecie, materiał jakbyśmy konia głaskali, więc no faktycznie te mikrowłoski mają to do siebie, że one, o, będą takie coś robiły. No, taki klimat tego motocykla. Tutaj mamy i tu, i tu takie delikatne przetarcie, może to od pasa transportowego, nie wiem, nie umiem powiedzieć, no tak to wygląda, ale sam lakier, czy to na zbiorniku, czy na błotnikach jest ładny, nie jest jakiś poprzycierany. Motocykl jest prosty, bezpieczny, prosta kierownica, mimo że jest taka, o zobaczcie, bardzo w dziwnym kształtach, no to jest prosta, bezpieczna, robiliśmy jazdę próbną tą maszyną i tutaj jedzie tak, jak to jechać powinno. No i co, no słuchajcie, dźwięk silnika, mimo że te wydechy się wydają jakieś naprawdę jak takie kolumbryny, gdyby to były puste układy wydechowe, no to na pewno byśmy tutaj no mieli do czynienia z bardzo fajnym gangiem. No tu z racji, że znaczy te wygłuszacze są na tyle mocne, że ten motocykl nie jest jakiś giga głośny, więc nadaje się też na takie ciche, skromne wycieczki, no ale wstydu na pewno nie robi. Myślę, że brzmi to całkiem, całkiem ok. Przekręcę dla Was kluczyk. Kluczyki są dwa oczywiście. Klikamy sobie zapłonik i sami posłuchajcie. Bardzo miła dla ucha praca. Bez, jak się go zapala, to sąsiad dwie ulice dalej na nas nie krzyczy. Jest taki całkiem solidny sprzęcior. No i słuchajcie, ja Was zapraszam do nas do Żardowa, Jaśminowa 20, MotoRW, wpadajcie. Zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy trochę o motocyklach, będziecie mogli sobie usiąść na ten motocykl, przymierzyć się, a nawet nim przejechać. Więc ja Was Ja Was od siebie gorąco zapraszam. No i tak naprawdę, jeżeli ta maszyna Wam się spodoba, świetnie. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to finalizować. Będziecie mogli sobie przyjść do biura, ja wszystko potłumaczę i tak dalej. Jeżeli przyjedziecie busem czy przyczepką od razu, będziecie chcieli to finalizować, no to oczywiście Wam też pomożemy to zapakować na Wasze auto. Jeżeli jesteście gdzieś tu lokalnie, możecie przyjechać osobówką, zobaczyć ten motocykl na żywo. Jak będzie Wam się podobał, my Wam taki motocykl możemy dostarczyć. Wtedy przywieziemy Wam maszynę z kompletem dokumentów do rejestracji, z badaniem, z fakturą, ze wszystkim, tak żebyście poszli prosto do wydziału go rejestrować. Więc myślę, że to też jest całkiem fajna opcja w obie strony. No i co, motocykl można też kupić na raty, jeżeli chcesz całość, spoko, można też brakującą kwotę tylko rozbić, nie wiem, brakuje Ci 5000, 10, też można takie pieniądze same rozłożyć na takie finansowanie, więc jest to możliwe. No i co, tyle chyba ode mnie, widzimy się w nowej prezentacji, no i mam nadzieję, że zobaczymy się u nas na miejscu, bo myślę, że jest tutaj o czym gadać, na czym oko zawiesić, więc zapraszam serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia, siemanko, hej!